A dzisiaj Wam przedstawię kilofa z Biedronki. Kosztował mnie dziewięć złotych, więc postanowiłem to przetestować, jak on wygląda w praktyce i do czego on jest zdolny. Dobra, yy, zacznijmy od jakiejś takiej tam zwykłej, prowizorycznej mieszanki, jakiś tam yy, kawałku ściany. Bardzo łatwo się rozwala, żeby nie było, że już jest jakieś nadłamane. Nie ma. Tak więc jest fajny kilofek. Myślałem, że będzie bardziej jakiś lepszy, ale no, standard Biedronki mówi samo za siebie. E, no więc co tu mam więcej mówić? Um, bardzo mi się on spodobał. Um, jak ktoś ma jakiś mały remoncik albo coś tam wystukać, to ten kilofek jest właśnie do ciebie. Um, co jeszcze? Um, od tej pory um, takie lepsze zabawki, które znajdę w domu, różne rzeczy właśnie tym kilofem będę rozwalać. Um, wykonany on jest ze stali. Tutaj taka rączka, nie? Fajna. Z tej, z takiej jakby go, no, gumy jakiejś. A tutaj, nie wiem, jakiś tam kawałek drewienka czy coś. No więc no, co tu mam jeszcze więcej mówić? Pokażę wam, jak yy, sprawia, yy, no, sprawdza się, przepraszam, na tym, na drzewku. Jest sobie yy, drzewko, jego kora wbija się niczym, nie wiem co, ale porządnie. Ale rąbać nim drewna bym nie rąbał. Ewentualnie może coś tam sobie wyryć można tym kilofem co najwyżej. E, co jeszcze? No, naprawdę zapraszam teraz Was na moje filmiki, na mój kanał. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, jak się to Wam podoba. Jeśli nie, no to napiszcie, co byście chcieli oglądać.
Ja postaram się zrobić wszystko, abyście byli zadowoleni. Będę rozwalał coraz to inne, najróżniejsze przedmioty, jakie tylko znajdę gdzieś u siebie w chacie albo coś. No mówię, no tym kilofem będzie fajna zabawa, jeśli chodzi o rozwalanie różnych rzeczy, więc do usłyszenia i, i czekajcie na kolejny filmik, a ten filmik był specjalnie dla Was. No to co? Cześć!